Dzień dobry. Jak widzicie, wyszedłem właśnie z mojego domu, żeby nawet będąc w takiej głuszy, właśnie mordując, znaczy będąc na wakacjach, wcale nie jestem zawodowym mordercą, opowiedzieć wam kilka słów o animacji ze świata Wiedźmina albo pierwszym anime, które Netflix właśnie zrobił, Zmora Wilka. Wiedźmin Zmora Wilka, który opowiada historię Vesemira, ale także historię, jak do tego doszło, że Wiedźminy te wszystkie są tak pogardzane. Chodźcie zatem, przekonajmy się, czy wyszło tak cudownie, lepiej niż serial, gorzej niż serial, bo opinie są podzielone, a moim zdaniem jedni i drudzy mają chociaż odrobinkę racji.
But the scarier beasts we keep away.
Jak już wspomniałem, Zmora Wilka opowiada historię tego, jak Vesemir najpierw został Wiedźminem, a potem jego los został spleciony z losem innych postaci, które doprowadziły do wielu negatywnych konsekwencji. Nie bez powodu nazywa się to anime Netflixa albo anime Wiedźmina. Mamy japońskiego reżysera, styl animacji bardzo przypomina, i to jest uwaga od razu, zarzut i plus. Bardzo przypomina Castlevanię. Spotkałem się już z takimi komentarzami i nie dziwię się, ja też oglądając mówię, ej, widziałem tą zabawę, ten efekt dźwiękowy, gdy robisz z miecza coś takiego troszeczkę jak taki rzutnik, coś w tym rodzaju, bardzo przypomina to, co robi Trevor Belmont. Tyle, że dla mnie to jest plus, bo moim zdaniem sceny walki, szczególnie w ostatnim sezonie Castlevanii, to jest mega wysoka klasa. Dla większości osób też tak prawdopodobnie będzie, ale możesz być tym, który już w tym momencie powie: no nie, ja nie chciałem, żeby mój Wiedźmin przypominał chociaż trochę Castlevanię, więc ble. I masz do tego prawo.
Do you know what's involved in making a Witcher?
Lecimy dalej i poza animacją musimy zwrócić uwagę na historię. Historia nam przeskakuje troszeczkę, a głównie koncentrując się na tym, jak Vesemir już jest z jednej strony młodym, a tak naprawdę wcale nie takim młodym, bo około 70-letnim Wiedźminem. Oczywiście wygląda wciąż bardzo młodo, ale przeskakujemy też do jego dzieciństwa i do tego, co spowodowało, co go popchnęło do tego, żeby zostać Wiedźminem, a potem poznajemy inne postaci, które zdecydowanie mają mniej pozytywny stosunek do Wiedźminów i już wtedy, jak na różnych tronach, jak w różnych zamkach, dyskutuje się o tym, kim są Wiedźminowie i czy to jest zaraza potrzebna, by radzić sobie z inną zarazą, albo potwory stworzone po to, by zabijać potwory, czy jest to coś, co kiedyś, wcześniej czy później zagrozi całemu ludu ludzkiemu. Cała animacja ma 80 minut i właściwie ostatnie 20 to jest non-stop akcja. Gdy już dochodzimy do konfrontacji, animacja przyspiesza, jest genialnie dynamiczna, krwawa, brutalna, pełna bolesnych wyborów, pełna dramatycznych wydarzeń dla każdego z bohaterów.
Problem niestety nie leży w tym zakończeniu, które dla mnie jest najmocniejszym punktem całej animacji, a w części środkowej. Bo początek, gdy poznajemy młodziutkiego Vesemira i tego Vesemira, który troszeczkę nam, powiedzmy, stara się być młody, złośliwy, cyniczny, sarkastyczny. Przypomina przystojną wersję doktora House'a, troszeczkę też wersję tych wszystkich, tak naprawdę, tych wszystkich Ricków Mortich, czyli tych właśnie aroganckich, tych, którzy teoretycznie nie mają uczuć, a gdzieś mają je w środku schowane, z którymi my, jako widzowie, tak bardzo ponoć lubimy się utożsamiać. Czy tak jest? Trochę tak jest, nie bez powodu ten trop jest tak reprodukowany i jak to powiedział najmądrzejszy mem w historii memów, wszyscy marzymy sobie, żeby być Rickiem, a tak naprawdę jesteśmy Jerrym. Więc nie dziwota, że to wykorzystali, ale dla mnie, budując charakter Vesemira, jest to zbyt szybko poprowadzone w jestem dupkiem zarozumiałym, a potem mam przejść i mamy poczuć jego emocjonalną drogę i to, że on faktycznie jednak nie był tylko i wyłącznie zarozumiałym dupkiem, ale miał jakieś tam miękkie miejsce w serduchu. Tutaj dla mnie środeczek zawodzi, bo niby dostajemy kilka elementów dotyczących jego etosu w stosunku do elfów, w stosunku do potworów. Niektóre, jeżeli nie wchodzą mu w drogę, nie są dla niego wrogami, ale jest tego moim zdaniem troszeczkę za mało, bo dostajemy także postać pani magiczki Mage, która jako czarodziejka wydaje się po pierwsze wzorem i ubraniem dla mnie za bardzo przypomina trochę Yennefer, albo też wersję jednej z wampirzyc z trzeciego, czwartego sezonu, tej głównej, nie pamiętam w tym momencie imienia. Po drugie, rozumiemy od początku, ona zrobi X, Y, Z. Nie ma tu w ogóle żadnej wątpliwości, od początku wiemy, co ona zrobi, a ten twist na końcu, który doznajemy, który ma uzasadnić pewne rzeczy, dla mnie nie do końca jest zasłużony. Ja się go spodziewałem, ja go dostałem, odhaczyłem w moim scenario notatniku, ale nie dał mi takiej satysfakcji, jaką mógł mi dać. I to jest dla mnie chyba największy problem, że są tutaj fajne nutki zagrane. Nutki właśnie tego bardzo zbrukanego świata, tego dziwacznego elementu, że każdy każdym gardzi, tego, że my jesteśmy swoim własnym największym wrogiem i sobą pogardzamy, dyskryminujemy i tak naprawdę nie chcieliśmy tego. Jednym z takich tematów jest to, że postać nie chciała negatywnych konsekwencji. Nie życzył sobie, nie chciał tego, a doszło do niego. I jak powinniśmy na to zareagować? To jest to wielki temat tego filmu. Tyle, że co z tego, że on jest kilka razy powiedziany, skoro moim zdaniem nie jest w 100% <clears throat> po prostu zasłużony. Na szczęście, ja przynajmniej oglądałem po angielsku i mogę powiedzieć, że głosy robią świetną robotę, muzyka bardzo ładnie współgra i reżyseria jest tutaj także na wysokim poziomie. Zatem Jeżeli jesteś purystą Sapkowskiego albo gry, możesz powiedzieć, Vesemir nie był taki. Okej, tylko że to jest troszeczkę inna historia, która niestety łączy się ze światem Wiedźmina, bo oczywiście ostatnie sceny teraz wyleciały wszędzie już memy, gify i żarciki z tego, co musieliśmy zrobić w ostatniej scenie. Wszyscy to wiecie, ja to wiem, dlatego nie będę mówił. Więc jeżeli jesteś takim purystą, możesz na to narzekać. Ja staram się na to spojrzeć po prostu jako na samodzielne dzieło i ono jako samodzielne dzieło trzyma się jako dobre fantasy akcji, niestety zawodzi jako dobry tak zwany character study, jako analiza zmiany postaci. Vesemir staje się najmniej ciekawą postacią ze wszystkich w tym filmie, a skoro na nim koncentrujemy się najbardziej, to niestety nie mamy aż takiej satysfakcji na samym końcu, gdy dochodzi do pewnej przemiany. To jednak wciąż fajna zabawa, super rozrywka, efekty i krew i ta walka, nie powiem gdzie, chociaż tak pewnie wszyscy wiecie, jest zapierająca dech w piersi. Kilka ujęć, reżyseria tutaj naprawdę. Wiecie, animacja to nie jest tylko narysuj. Pomyśl, jak to ujęcie będzie zaplanowane. Szczególnie walki z potworami. W jaki sposób jestem w stanie zabić potwora, a jak to wpłynie na życie albo na ziemię, nad którą on leci. To jest dobrze zrobione, dobrze wyreżyserowane, więc trzeba umieć to docenić. Całościowo dla mnie podobny troszeczkę to jest poziom jak z serialem. Na serialu bawiłem się dobrze, są rzeczy, na które w cholerę narzekałem i tutaj chyba jest podobnie. Tyle, że może oczekiwałem trochę więcej od serialu, ponieważ serial jest oderwany na tyle i od książki, i od gry, że mógł trochę poszaleć. Mógł nam dać nowe elementy, jeszcze bardziej zmieniając biografię Vesemira i ja bym to kupił. Szkoda, że nie pogłębiliśmy tego, ale poza tym wszystko jest cacy, więc nie ma co narzekać. Dla fanów Deglana czy też Tetry, no im trzeba przyznać, że można było to jeszcze dokręcić, ale przynajmniej Degland z głosem McTavisha, kolesia, którego powinniście kojarzyć, ja go kojarzę głównie z Rambo 4, ale wiele osób go głównie kojarzy z Hobbita. Ten głos robi ogromną robotę i to może być jedna z najlepszych, tutaj najlepiej zagranych postaci, właśnie drugoplanowych, które nas bardziej przyciągają, bo ich wielowymiarowość, ich brudność, ich to, że ani nie są dobre, ani złe, jest dla mnie ciekawsza, jest dla mnie bardziej fascynująca. Vesemir, który przez większość czasu wydaje się być troszeczkę hipsterem wśród Wiedźminów. I chyba tak bym go nazwał, hipster wśród Wiedźminów. Przynajmniej dla mnie brzmi fałszywie. Zresztą nie mogę mówić, że brzmi prawdziwie z tą pieprzoną fryzurą. Co jak to dawno nie widziałem, żeby facet w, powiedzmy, alternatywnym światowym średniowieczu dziwacznego świata ma przygolone boczki i taki czubek tutaj stojący, jakbym oglądał niektóre postacie z Tsubasy z animacji, która leciała na TV4 wtedy.
Cóż, ale słuchajcie, zważywszy na całość i na to ciśnienie i na to, jak to znacie nas Polaków. My Polacy lubimy narzekać, my Polacy lubimy zrzędzić, szczególnie, że to jest nasze. Więc zważywszy na to, jak bardzo prawdopodobne było, że nikomu się nie spodoba, wszyscy Polacy powiedzą, ja bym zrobił lepiej, to moim zdaniem jest nieźle i na tym się skoncentrujmy. Zabawa jest fajna i jeżeli to ma być znak, jak będą nowe produkcje powstawać, bo nie wierzę, że ten film nie zarobi na to na siebie tyle, by nie zrobić drugiej opowieści ze świata, no to kurczę, daję im ogromny kredyt zaufania, tylko błagam, zmieńcie fryzury młodego Vesemirka, zmieńcie fryzury, zróbcie je bardziej brzydkie, skoncentrujcie się na tej brzydocie, a da wam to największy plus każdego kolejnego projektu. Tyle zatem z mojej strony. Ja wracam do mojej cudownej hawiry, wcale nie po to, żeby posiadkować kolejne moje ofiary i wcale to nie jest wielki projekt, gdzie nagrywam nową wersję Piątku 13 i my zobaczymy się następnym razem oczywiście. No może niekoniecznie tutaj, ale na Brodach z Kosmosu. Na razie. Tak teraz powiem, rzucić mikrofon, ale za dużo kosztował, więc sobie pójdę.